Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Witam was, bracia i siostry, małżonkowie, rodzice. Witam wspólnotę A, wspólnotę B, C, D i E. Każdego z was pozdrawiam i na początku posłuchajcie słowo z listu do Kolosan, trzeci rozdział, początek. Jeśli więc razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Tak, to jest słowo, które nam mówi o tym, że my wszyscy jesteśmy zanurzeni w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Umarliśmy i wróciliśmy do życia nowego, życia w Duchu Świętym. Jest czas paschalny, czas zmartwychwstania, czas radości, czas dziękczynienia. Są to dni, które prowadzą nas w kierunku Pięćdziesiątnicy, czyli zesłania Ducha Świętego. Bo Pięćdziesiątnica jest ukor- ukoronowaniem Paschy. Pascha to jest śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Tu dokonało się nasze zbawienie. Ale to zbawienie staje się rzeczywistością naszego życia, ono staje się w nas, w każdym z nas, dlatego, że Duch Święty stąpił najpierw na apostołów, a potem w Kościele nieustannie stępuje na tych, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa. A nawet, żeby móc uwierzyć w Jezusa Chrystusa i uznać Go za Pana i Zbawcę, to potrzebny jest Duch Święty. Czyli Duch Święty jest ukoronowaniem, można powiedzieć, Paschy w naszym życiu i ukoronowaniem naszego życia. Jak bardzo potrzebny jest Duch Święty. Chciałbym wam dzisiaj, bo w ubiegłym miesiącu rozmawialiśmy o waszej misji ewangelizacyjnej ad intra, ad intra, czyli do wewnątrz. Czyli po prostu wy jako małżonkowie Ewangelizujecie i troszczycie się o swoje dzieci, aby poznały Jezusa i uznały Go za Pana i Zbawcę, aby kroczyły drogą wiary, ale jednocześnie wy wobec siebie nawzajem jesteście świadkami. Żona daje świadectwo mężowi o Jezusie, który jest w niej, jej Panem, a mąż daje świadectwo swojej żonie. I w ten sposób jesteście jakby scaleni wewnętrznie miłością Boga w Duchu Świętym. I patrząc na was, wasze dzieci widzą doskonałe świadectwo, że Bóg jest miłością, że Bóg kocha. I mogą czuć się dobrze i bezpiecznie, że rodzice ich są takim obrazem Boga. Tak, prawdziwy obraz Boga. Jakie to ważne, żeby ukazywać prawdziwego Boga swoim dzieciom. Sobą, sobą. Słuchajcie, to tak było, tak mówiliśmy o tym sobie w marcu, ale my teraz mamy kwiecień i w kwietniu chcę wam przypomnieć, że jesteśmy wspólnotą przymierza. Tak. Początki naszej wspólnoty to dziewięćdziesiąty siódmy, dziewięćdziesiąty ósmy rok, a więc rok Jezusa, jedynego Zbawiciela świata, i rok Ducha Świętego. Rok Ducha Świętego. Tu przeżyliśmy chrzest w Duchu Świętym na początku maja dziewięćdziesiątego ósmego roku w gronie trzydziestu trzech osób. I tu się zaczęło. I konsekwencją tego, e, powiedzmy, e, chrztu w Duchu Świętym, owocem tego jest przymierze, które, można powiedzieć, zostaliśmy obdarowani tą łaską, darem przymierza, czyli wzajemnych relacji, przyjaźni, takich odniesień do siebie nawzajem, że zrodziło się wiele małżeństw. I ciągle się rodzą następne małżeństwa w naszej wspólnocie. Wspólnota przymierza. Ona, my żeśmy to sobie uświadomili na samym początku i, i, i wręcz żeśmy to nazwali i wręcz żeśmy jakby dokonywali pewnej deklaracji przyjęcia, wstąpienia czy odnowienia przymierza przez całe lata. Jesteśmy wspólnotą przymierza. To jest oczywiście decyzja. Tak, uznaję, że jestem w przymierzu z Tobą, z, ze wspólnotą. Tak. E, słuchajcie, przymierze Przymierze nasze z Bogiem to jest chrzest. Jesteśmy ochrzczeni, więc jesteśmy w przymierzu z Bogiem. I należymy do Kościoła, wielkiej wspólnoty ludzi wierzących w Chrystusa. Następnie przymierze małżeńskie. To jest przymierze, które jest między tobą a tobą, mężem i żoną. Ono się dokonało przy ołtarzu w sakramencie małżeństwa. Tu zostało jakby zawarte przymierze. Zawarliście przymierze między sobą. Pierwsze przymierze jest zawarte z Bogiem w sakramencie chrztu. Drugie przymierze to jest małżeńskie przymierze. Ale, ale to, co powiedziałem wcześniej, jest przymierze z moimi braćmi i siostrami we wspólnocie Woda Życia. I to jest to przymierze, na które chciałbym zwrócić uwagę, przypomnieć. Przypomnieć, bo można zapomnieć. Można zapomnieć. I chcemy sobie to przypomnieć właśnie wtedy, gdy zbliża się Pięćdziesiątnica. Bo Pięćdziesiątnica to jest takie święto, można by powiedzieć, przymierza. Nie wiem, czy wiecie, ale święto Pięćdziesiątnicy jest starym świętem żydowskim. Jest święto Paschy i pięćdziesiąt dni po święcie Paschy było święto Przymierza. Izraelici obchodzili to święto na pamiątkę yy, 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 święto Pięćdziesiątnicy, yy, na pamiątkę przymierza na Synaju zawartego. I właśnie gdy święto Pięćdziesiątnicy Duch Święty stąpił na apostołów, można powiedzieć, że tu dokonało się pierwsze przymierze Kościoła. Pierwsze przymierze Kościoła. I dlatego my zawsze, gdy mieliśmy w naszym, w naszej drodze Pięćdziesiątnicę w, w liturgii, święto zbliżało się zesłania Ducha Świętego, to żeśmy przygotowywali się i odnawialiśmy nasze przymierze. Ale też przystępowali tacy, którzy jeszcze, jeszcze nie przystąpili, więc i nowi ludzie przystępowali. I zapraszaliśmy i żeśmy ich przygotowywali do tego. I teraz to jest ten czas przygotowania. Ja może teraz spróbuję przeczytać wam, co to znaczy, że jesteśmy w przymierzu z moimi braćmi i siostrami, że jestem w przymierzu z moimi braćmi i siostrami we wspólnocie.
Takie słowa. Decyduję się żyć z nimi w bliskiej relacji, abyśmy wspierali się wzajemnie na drodze naśladowania naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa i wspólnie dawali świadectwo, że prawdziwie Bóg jest między nami. Takie słowa. Decyduję się żyć z nimi w bliskiej relacji. Te bliskie relacje są. My już się zdecydowaliśmy, my, my już tak, że takie mamy relacje między sobą, to widać. Widać to, jak to się mówi, gołym okiem, że jesteśmy jak rodzina. Tak, jesteśmy rodziną w sektorze A, w B i w, i w tych innych młodszych sektorach C. Są między nami takie relacje, taka bliskość. Oczywiście jest nas dużo. I trudno mieć relacje z stu, sto osób, czy dwieście po prostu, albo trzysta. Bliskie relacje. Ale wszystkich uznajemy za bliskich. W tym gronie jest powiedzmy dziesięć piętnaście osób, z którymi się tam kumamy. Jesteśmy tak w takiej dobrej komitywie, prawda, bliskości, przyjaźni. A inni no są też, też cieszymy się, że są i znamy i pamiętamy. I tu jest tu powiedziane, abyśmy wspierali się wzajemnie. Potrzebujemy wsparcia wszyscy. Jesteśmy przecież słabi, mamy trudności, kryzysy. Wspierali się na drodze naśladowania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chrześcijanin to jest taki człowiek, który naśladuje Jezusa Chrystusa swoim życiem. Tu można by mówić o owocach Ducha Świętego, jest ich dziewięć. I aby naśladować, potrzebujemy wsparcia. Wzajemnie się mamy wspierać, żebyśmy byli, no właśnie, podobni do Jezusa. I mamy wspólnie dawać świadectwo. Dopiero wtedy, gdy jesteśmy podobni do Jezusa, możemy dawać świadectwo, że prawdziwie Bóg jest między nami. To jest to świadectwo yy, ucznia Chrystusa, misjonarza, który po prostu daje świadectwo i jest. Słuchajcie, czytamy dalej. Wierzę, że do pełnego poznania Syna Bożego możemy dojść tylko razem jako bracia i siostry w Chrystusie, którzy noszą nawzajem swoje brzemiona. Tak. Niesiemy nawzajem swoje brzemiona, wspomagamy jedni drugich. Święty Paweł powiedział, e, abyśmy nosili brzemiona e, nawzajem, abyśmy wspierali się, umacniali, zachęcali.
I pełne poznanie Boga dokonuje się we wspólnocie, nie w pojedynkę. Zawierzam siebie i całą wspólnotę Maryi, niepokalanej Matce Kościoła, pełnej łaski i darów Ducha Świętego, aby ona przewodziła nam w wierze i uczyła życia w mocy Ducha Świętego. Tak. Zawierzyć Matce Bożej. Maryja jest obecna w naszej wspólnocie. My żeśmy naszą wspólnotę oddali Maryi, zawierzyli naszą wspólnotę Maryi. I dlatego właśnie teraz, teraz mamy nawet rekolekcje takie w Niepokalanowie dla samych dziewcząt, kobiet. Ale właśnie Maryja, Niepokalana, niewiastę dzielną któż znajdzie? Znak zapytania. Tą niewiastą dzielną jest Maryja. I będziemy ją odkrywali. I będziemy budowali naszą relację z Maryją. Zawierzali swoje życie Maryi. Niewiastę dzielną któż znajdzie. I dlatego to przymierze jest pod takim parasolem Maryi, pod płaszczem Maryi, Maryi. Ona jest obecna w tym przymierzu, w tym zawierzeniu, bo tu zawierzamy się jakby też jej. Oczywiście przymierze powstaje, ono jest między braćmi i siostrami. Zawieramy to przymierze, odnawiamy je. I bardzo was proszę i zachęcam, abyście się do tego przygotowali. dwudziestego trzeciego maja, Pięćdziesiątnica. Chcemy spotkać się razem we wspólnocie na Eucharystii, myślę, że w świątyni Opatrzności Bożej, tak jak w zeszłym roku. Myślę, że e, niektórzy z was będą chcieli może ochrzcić dziecko w czasie tej Eucharystii, a inni może pomyślą, i tak było w zeszłym roku, że twoje dziecko będzie u pierwszej Komunii Świętej na tej Eucharystii. Zachęcam i zapraszam was. Ale my na tej Eucharystii chcemy, chcemy odnowić przymierze. Chcemy przyjąć do przymierza tych, którzy jeszcze tego nie uczynili. Odnowić i przyjąć tych, którzy nie uczynili. Dlatego być może wśród małżeństw są tacy, którzy jeszcze tego nie uczynili. Pomyśl. Bądź otwarty, przygotuj się. Jesteś, jesteś z nami. Jesteśmy razem ze sobą. Tworzymy jedną rodzinę. I nie może, nie może ciebie zabraknąć. I dlatego zapraszam was już na tą Eucharystię. I z taką gotowością i otwartością waszą, aby po prostu to przymierze zawrzeć.
No, niech Pan Bóg was błogosławi w tym naszym przygotowaniu paschalnym, aby zesłanie Ducha Świętego było owocne w nas. Trzymajcie się, szczęść Boże.